IMGW wydał alert dla 8 województw z ostrzeżeniem przed intensywnymi opadami śniegu. Po szczegóły sięgamy już teraz do naszego reportera Marcina Lustiga.
Kierowcy podkreślają, że to prawdziwy atak zimy. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał pierwszy alert pogodowy ostrzegający właśnie przed intensywnymi opadami śniegu. Ten alert obowiązuje aż w 8 województwach, między innymi na Dolnym Śląsku i Opolu, również w centralnej Polsce, skończywszy na Warmii i Mazurach. Tam kierowcy muszą się przygotować na utrudnione warunki drogowe. Tutaj policjanci apelują do wszystkich o zachowanie zdrowego rozsądku, o zdjęcie nogi z pedału gazu, dlatego że w takich warunkach pogodowych nie trudno o kolizję, nie trudno o wypadek. Kierowcy, którzy nie zdążyli jeszcze zmienić opon letnich na zimowe, pod żadnym pozorem nie powinni wyjeżdżać z domu, bo dla nich te warunki pogodowe mogą być zdecydowanie bardziej trudne niż dla tych kierowców, którzy zdążyli już wymienić opony z letnich na zimowe. Te alerty pogodowe będą obowiązywały od dzisiaj do jutra, do tych godzin popołudniowych, chyba że ta sytuacja pogodowa się utrzyma i nadal będą te intensywne opady śniegu towarzyszyły nam przez cały dzień. A tego śniegu może napadać od 5 nawet do 15 centymetrów. Stąd właśnie te utrudnienia na drogach mogą być bardzo wielkie. Co więcej, temperatura w nocy ma spaść poniżej 0 stopnia Celsjusza, a to oznacza gołoledź. Dlatego wszyscy kierowcy, którzy dzisiaj w nocy będą pokonywali jakieś dłuższe trasy, muszą liczyć się z tym, że może być bardzo ślisko w takich warunkach pogodowych. Nie trudno o kolizję lub co gorsza o wypadek. Stąd raz jeszcze kończę apelem policji, aby zachować zdrowy rozsądek, dostosować prędkość nie tylko do obowiązujących przepisów, ale również do sytuacji, jaką mamy, do sytuacji pogodowej.